Witam w kolejnym filmie. Film będzie przedstawiał mm, renowację felg mm, replik M sześć. Co tu poszło nie tak? Felgi były robione w Holandii, z tego co mi wiadomo. Jest tutaj no naprawdę gruba warstwa lakieru. Kolejnym błędem, jaki jest zrobiony, tutaj była polerka C N C. Lakier bezpośrednio na to, co jest absolutnym błędem. Czyli tak, yy, usunięcie starego lakieru, wcześniej zdjęcie opon. Dlaczego nasmarowane? Dlatego, że jest y, odwrotny montaż, demontaż opony. Y, a smaruje się po to, żeby kopyto nie uszczypało y, tej krawędzi opony. Po uszczypaniu tej opony może powodować nieszczelność. No, względy bezpieczeństwa, zdrowy rozsądek. Czyli demontaż opon, sprawdzenie prostości, krzywości felg. One już są wstępnie umyte. Chemia, piasek, Black Piano, montaż opon i prawdopodobnie nowy kapsel. Felgi po chemii, tak jak mówiłem, od frontów było C N C, świadczy o tym tak zwany hologram. O, na tej feldze to będzie bardzo ładnie widać. I tak jak mówiłem, było lakierowane lakier na lakier, czyli od frontu wiele warstw farby. Wiele warstw farby nie działa dobrze na felgi, z tego względu, że im więcej, tym jest to bardziej kruche. I też nie wygląda to estetycznie, jest to nalane, zalane, nie ma tych już krawędzi widocznych. Z tą się delikatnie pospieszyłem, z chemii wyjąłem za szybko, ale kto się spieszy, to się diabeł cieszy i będzie trzeba wrzucić jeszcze na godzinkę, usunąć takie, yy, takie resztki farby, żeby tego po prostu nie katować piaskarką. <clears throat> A co będzie katowane piaskarką? Jak widać tutaj jakieś nieudolne naprawy yy, szpachlą, to będzie na pewno katowane, katowane, przepiaskowane w celu usunięcia tych, yy, tych niedoskonałości i utlenień.
Black Piano do B M skończone. Wygląda to, sami ocencie. Właśnie, sami to ocencie. Nowa wlepa, nowy emblem. Zakurzone jest to wszystko, ale nie będę tarł paluchem, co by tego nie rysować. Tak wygląda, także co by tu gadać, ja Was zapraszam do korzystania z usług, do śledzenia kanału, zostawienia subskrypcji. Jakie to kurcze trudne słowo jest. I obserwowania, co tam się u mnie dzieje.